Brabank, niegdyś kolebka nadmorskiego rzemiosła. Dziś nowe miejsce na mapie Gdańska. Tu historyczna dobra energia budzi się ponownie i wraca do miasta, w otwartej, pełnej życia dzielnicy, która służy ludziom. To miejsce stworzone, by żyć i korzystać z tego życia w pełni. Odważne, bezkompromisowe i nagradzane. To zielona przestrzeń nad rzeką. Doskonale skomunikowana i zaprojektowana według najwyższych światowych standardów. W sercu kultury i rozrywki. O krok od artystycznych wydarzeń, koncertów, wystaw, spektakli. Zawsze blisko sztuki.
Cel, który przyświecał nam przy projektowaniu Brabanku, to przywrócenie życia terenom zaniedbanym, na których przez stulecia obracało się koło zamachowe gdańskiej gospodarki. Wykorzystaliśmy ogromny potencjał lokalizacji nad samym brzegiem Motławy, tworząc w tym historycznym miejscu nowoczesne osiedle. Brabank wytyczył nowy trend urbanistyczny w Gdańsku, znany już w Europie, rozwoju miasta w stronę wody. Nie ograniczaliśmy się jedynie do rewitalizacji terenów przemysłowych, ale nadaliśmy im nowy, współczesny kształt. Dawne szkutniczo-stoczniowe nabrzeże, przez lata nieodwiedzane, przyjęło nową funkcję miejsca spotkań. Przedłużyliśmy tym samym szlak turystyczny wzdłuż Motławy. Zabudowa Brabanku bazuje na prostych, industrialnych formach architektury. Geometryczny, modernistyczny detal podkreśla formę budynku. Zasadniczym elementem architektury jest transparentność, otwartość na otaczający krajobraz historycznego Gdańska i wody Motławy.
Apartamenty Brabank to również zielony taras, który nadaje inwestycji indywidualnej formy. To wyjątkowej klasy format współczesnej architektury, płynnie łączący szacunek do historii z architektonicznym kunsztem. Tu, w pięknym otoczeniu, można znaleźć swoje miejsce na mapie dawnego Gdańska. Brabank. Tu zmierza miasto.